Hej widzowie. Ogólnie w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam tier listę map Bedwars na KOKSCRAFcie. A jeszcze przed startem chcę Was zachęcić do zostawienia lajkacza oraz subskrypcji, ponieważ zbliżamy się do 100 subów, a jeszcze bliżej nam do 50. A jak wiadomo, na 50 mam bardzo oryginalny special, o którym mówiłam w filmie, który w tym momencie wyświetla Wam się na ekranie. Tak więc życzę Wam miłego oglądania i elo! Let's go! Pierwsza mapa to mapa Squid Game. Więc tak, mi się szczerze mówiąc bardzo podoba jej zamysł, czyli że są te takie łóżka i tutaj są te postacie i na środku jest ta wielka lalka, więc mi się sam zamysł już podoba. Wiem, że większość osób tej mapy nie lubi, no ale ja ją szczerze mówiąc lubię. Tylko diamenty są, szczerze mówiąc, słabo bardzo przemyślane, bo totalnie to nie nawiązuje do całej mapy i ciężko się na te diamenty patrzy. Kurde, mi się będzie ciężko grać, bo mam 50 FPS-ów. Przez tą tutaj dużą postać. Właśnie, te FPS-y przez tą dużą postać się tutaj obniżają. I też warto wspomnieć, że pierwszą mapą było balony, <laughs> ale ludzie z niej wychodzą, bo to jest najgorsza mapa na KOKSCRAFcie, więc ludzie z niej powychodzili mi i nie nagrałam. 2 minuty czekałam, aż się rozpocznie, ale się nie rozpoczęło. Moim zdaniem ta mapa jest no spoko, ale no jest po prostu git, tak? W sensie nie jest ona jakaś najlepsza. O KOKSCRAFT, halo! Co to za jakaś... Aha! Więc to chyba na tyle z tej mapy. I następna mapa to truskawki. Dobra, to sobie ją zaraz ocenimy. Także następną mapą są truskawki. I ja tej mapy szczerze, no jestem neutralna, bo taka... Sam design jest spoko, ale już zamysł, no tak średnio. Moim zdaniem za dużo jest po prostu dodane do tej mapy. Na przykład, nie wiem, lampy, takie te kwiaty, no to moim zdaniem po prostu jest tutaj za dużo dodane. Ja wiem, że się dba o szczegóły, że KOKSCRAFT generalnie dba o szczegóły i powinien o nie dbać, a tutaj Steve do mnie już idzie, ja nie mogę. Ta mapa jest moim zdaniem trochę tak nieprzemyślana za bardzo. Zaraz ktoś do niego przyjdzie i się skończy.
Steve'ek? Dobra, już go nie ma. Moim zdaniem te szkła tutaj na tej mapie są mega fajne i mega fajny pomysł, szczerze mówiąc. I ta trawa, to drewno takie zróżnicowane. Aż miło się patrzy, szczerze mówiąc. Po prostu to cieszy oko, to cieszy oko, naprawdę. No ja nie mogę. Mapa to kaczuszki, czyli mapa, którą gracze lubią. Ja też ją lubię, ale nie jest ona moją ulubioną mapą. Dlaczego? A dlatego, bo nie widać, jak ktoś cię na przykład raszuje od tyłu, więc to jest taki minus na przykład tej mapy, no ale okej, niektóre mapy na Hypixelu na przykład też takie są, więc może się nie będę tak bardzo czepiać. I też diaksy mi się nie podobają, ja nie wiem, albo ja coś mam z tymi diaksami, że mi się nie podobają, albo KOKSCRAFT po prostu nie potrafi robić ładnych diamentów, nie wiem już. Kurde, bloki się skończyły. A, jak on mnie tak... Ju. No nie wiem, nie chcę tutaj się jakoś mocno wypowiadać i hejtować tej mapy, ale też nie może być najlepiej dla KOKSCRAFTA i moim zdaniem ta mapa też nie może mieć samych plusów, bo jednak to jest KOKSCRAFT. No nie, no ta mapa jest spoko jednak i myślę, że jest dość grywalna. Próbuję zepchnąć. Mam lowa ich. Ale ta kaczka wygląda jak ja dopiero teraz zauważyłam, że te kaczki są tak fajnie zrobione. Dobra, zabity. Jo! To plus punkty, plus punkty. Jednak ta mapa coś wniosła, jednak spoko. Też chcę zauważyć, że to jest jedna z pierwszych map na KOKSCRAFcie. I moim zdaniem się postarali bardzo, kiedy ją ktoś tworzył. Myślę, że teraz sobie po prostu omówimy 3 mapy, a wreszcie odcinków, znaczy jeśli wam się w ogóle ta seria spodoba, to będzie reszta, to będą jeszcze odcinki właśnie z niej. No i myślę, że no się wam spodoba. Okej. I będę miała filmy coraz częściej, więc myślę, że się opłaca komentarze zostawiać, bo myślę, że będzie ich mało. A wiadomo, im mniej komentarzy, tym większa szansa na promo kanału w opisie. Nie, to na pewno nie dlatego. Co tam? To na pewno nie dlatego, bo mam mało widzów i chcę współpracę. Nie. To na pewno nie dlatego. O, dobra, GG, GG.